Cześć, dzisiaj chciałabym Wam pokazać moją inspirację dla Przez Okienko. Jest to album w formacie Trifold Photofolio i on był robiony z okazji Dnia Babci, dlatego tutaj jest napis właśnie tekturkowy kochanej babci. No i jak już jestem przy napisach tych dwóch tekturkowych, to one są potuszowane lekko tuszem Archiwala na pewno jakimś brązowym. Tak samo tutaj ta rameczka, motylek. Także tak się prezentuje okładka. Tutaj mam serwetkę papierową, troszkę tekturek gałązek, oczywiście dużo wycinanek. A korzystałam z kolekcji Secret Garden od Lemoncraft. Ja korzystałam z bloczka 20 na 20 i z elementów do wycięcia. Mój album ma wymiary 21, jak dobrze pamiętam, ale zaraz jeszcze 21, nawet i 3, 21 i 3 na 13 i 3. Nie wiem, skąd mi te takie <laughs> końcówki tych wymiarów wyszły. A grzbiet jeden ma 5, a drugi ma 4. Czyli różnica między jednym a drugim grzbietem jest centymetr. No i tak wygląda od góry. Tutaj są właśnie te trzy części. Okleiłam tylko tutaj z tyłu taką kartą. To jest chyba z dużej kolekcji, żeby, wiecie, ukryć wstążkę, bo podoba mi się, jak album, jak widać to płótno, którym album się okleja, dlatego okleiłam tylko właśnie kawałek, żeby tą wstążkę zasłonić, a wstążka jest szyfonowa. Ostatnio bardzo mi się podoba ten rodzaj wstążki. I tą wstążkę kupiłam chyba w Zielonych Kotach, nawet w zakupach chyba Wam pokazywałam. A ona jest naprawdę fajna. Nawet te strzępienia mi się podobają, nie przeszkadzają mi, że tutaj coś się siepie, jak to mówią. I pokażę Wam w środku, jak wygląda album. Jak trifold, no to on się otwiera na 3. Tutaj nic nie naklejałam. Wiecie co, ja może znajdę jakąś matę i tak przykładowo, bo nie mam zdjęcia, które mogłabym pokazać Wam, żeby tutaj jak będzie wyglądało. Więc przygotuję sobie matę i zaraz do Was wracam.
Ok, już mam matę. Ona ma format 9 na 13, ale na tych większych stronach, powiedzmy, gdzie nie ma żadnych klapek, to spokojnie zdjęcia 10 na 15 się też zmieszczą. Tak jak widzicie, tutaj jest jeszcze sporo miejsca, jakbym <laughs> chciała nakleić jakieś zdjęcie. Także fajnie też tutaj tę grafikę można, bo już w ten sposób się nie zmieści, ale na przykład tak, żeby tą grafikę jakoś, wiecie, zachować, to można sobie, no, w różny sposób tutaj to zdjęcie przykleić. Pierwszy panel. Tutaj mamy kieszonkę. Oczywiście <laughs> miałam tutaj włożyć tagi, takie wiecie, cieniutkie, cieniutkie, wąskie, ale zapomniałam. Ale tutaj jest kieszonka, tutaj jest kolejna kieszonka, też na maty, także dużo tutaj się zmieści. I to się otwiera w ten sposób. I tutaj mam miejsce na zdjęcie 9 na 9. Te grafiki nie są podklejone, także patrzcie, jak to fajnie będzie wyglądać. Tutaj mam 9 cm i taka fajna rameczka powstanie. Tutaj mam taką klapeczkę i też z miejscem na zdjęcie. Ja chyba robiłam 10 na 10 tematy, także fajnie, fajna rameczka wyjdzie. Tutaj mogę sobie też zdjęcie przykleić. To jest zamykane na magnes i znowu się otwiera. I tutaj też mamy miejsce na zdjęcie 9 na 9. I tutaj miejsce na zdjęcie albo 9 na 13, albo 10 na 15. Także to jest pierwszy panel. I otwieramy i po otwarciu wygląda tak. Środkowa część to jest taki wodospad na zdjęcia 9 na 9 i tutaj też zdjęcie 9 na 9 spokojnie się zmieści na tej klapeczce. Otwieramy. Muszę troszkę do góry wziąć. I tutaj właśnie to zdjęcie 9 na 9 też. Także ten album, mimo że no tak naprawdę nie ma jakoś tak dużo miejsca, bo tylko 3 panele, no to troszkę tych zdjęć pomieści. I tutaj mam wodospad, też na zdjęcia 9 na 9 i tutaj już nie robiłam pieczątek, bo można sobie z drugiej strony na przykład napisać coś, niekoniecznie trzeba na obu stronach przykleić zdjęcie. I kolejne klapki, że tak powiem, wodospadu, to są takie resztki papierów, które zostały mi, więc je troszkę poprzedzierałam. Myślę, że też fajnie, patrzcie, zdjęcie będzie wyglądać.
I tutaj mamy trzy karty, chociaż spokojnie myślę, że jeszcze z dwie, a może i trzy by się zmieściły. I to też się otwiera. Tutaj to jest dziurka czy Marty Stewart. Zapomniałam go wyjąć, ale ja go dość często kiedyś używałam, teraz już troszkę mniej, jakoś tak zapomniałam o nim. Po otwarciu tej klapki z wodospadem mamy znowu miejsce na zdjęcie 9 na 9 i tutaj mamy kieszonkę, w której myślę, że spokojnie z 10 zdjęć się zmieści. I ostatni panel. Tutaj mamy dwie kieszenie. Jedna mniejsza, druga większa. I otwieramy ponownie. I tutaj mamy miejsce na zdjęcie. Tutaj fajnie ta grafika też zostanie, jeżeli zdjęcie przykleję wyżej. No i tutaj mam dwie klapeczki. I tu ponownie miejsce na zdjęcie. Można tutaj też 9 na 9 spokojnie poprzyklejać na tych dużych, <laughs> że tak powiem, stronach. Spokojnie dwa się zmieszczą, tutaj też się spokojnie dwa zmieszczą. Na szerokość jest idealnie. Także tak się prezentuje album Trifold Portfolio, który był moją inspiracją w styczniu dla Przez Okienko. Ja pokazywałam Wam ten album już na rolce, ale pomyślałam sobie, że nagram też taki oddzielny filmik, żeby pokazać tak na spokojnie. Ci, co będą chcieli, to sobie obejrzą, a ci, co <laughs> chcą na szybko, no to jest rolka i rolkę można spokojnie sobie na szybko, że tak powiem, obejrzeć. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.